Dzień dobry. Krótko i zwięźle. Jestem ponownie dzisiaj na zbiornikach 3-4 na Kazimierzy Wielkiej No Kill PZW. Nie jestem dzisiaj sam, dzisiaj jest ze mną Krzysztof. Krzysztof siedzi tam. Na co dzisiaj łowię? Dzisiaj postawiłem na dwie metody i rzuty pod tą wyspę. Tak, gdzieś mniej więcej koło metra, półtora metra od wyspy. I co? Dwie metody, dwa waftersy i zaczynam na słodko od Haribo, różowego i żółtego. Coś się będzie działo? Zobaczymy. Już jest pierwsza rybka, dosłownie 3 minuty po zarzucie, ale to będzie coś małego.
Jak wołał pomocy, to leć.
Gdzie mam lecieć? Dobrze, dobrze. Chyba mam karaska. Tak. O, to był karaś. Puścił. Czyli pierwsze koty za płoty. Jest chyba pierwsza większa rybka dzisiaj, a Krzysiek też ciągnie jakąś rybę. Krzysiek ciągnie karpia i ja ciągnę chyba karpia. Ale na pewno nie ciągniemy tego samego.
Kurwys.
Uciekł?
On ma za 7 dych, kurwa, nic.
O, mój wypluł. Mój wypluł. No jakby nie patrzeć, to Krzysiek ciągnie następnego.
Chciałem pełnołuskiego, jest pełnołuski.
Co ty powiesz? Pokaż go tutaj. Wyciągaj, wyciągaj szybko. Ale maluszek, ale fajny.
Ładny.
Ale fajny, pokaż go. Fajny karpiu, taki zdrowiutki. Gratulacje.
Dziękuję.
O, pan Krzysiek ciągnie następnego fajnego.
Ojej, ale krowusia. Dobra, teraz u mnie jakaś rybka jest. Uuu, nieduża. Leszczyk chyba, albo karasek. Leszczyk. Dobra, dobra, spokój, spokój, spokój. No. O, leszczyk. No to teraz u mnie jakaś większa ryba, bo idzie, idzie, idzie ostro.
Coś ładnego.
Coś ładnego, no.
Gdzie tu blisko?
Nie, no tam pod wyspą. No będzie ładny karpik. No i tak. Karpik już jest blisko, blisko brzegu. Nie jest duży, ale jest sportowy, fajny.
Jest kawałek ryb.
Nie, mały, mały jest. Dzisiaj Krzysiek ma większego fuksa ode mnie, bo łowi większe karpie. Mnie biorą karpie, ale małe.
Zrobimy, Tomek, później tak, że podskoczysz po kukurydzę, rozpalę grilla, przyszykuję wszystko, przyjedziesz, coś będziesz miał na kanapeczkę, kawusie zaparzę, może tak być?
No jasne. Może być.
Bardzo ładnie.
No, ale najważniejsze, że Krzysiek jest zadowolony. Prawda, panie Krzyśku, że pan jesteś zadowolony?
Bardzo.
No właśnie, i o to chodzi.
Wiesz, no, czasami człowiek się ustawi, bo tutaj to można robić zawody.
No i taki karpik ląduje do wody. Dobra. Uciekaj. Uciekaj z podbieraka. Krzysiek połowił na bombkę i ja mam pierwsze branie na bombkę dzisiaj. I normalnie to było branie, które kradnie wędkę z podpórki. Fajnie, fajnie. Tylko co to będzie? Karpiu. Karpiu.
No, będziesz mi robił zdjęcie. Chyba. No, taki już nie sportowy, ale ładny, ładny. No i kolejny karpik ląduje na brzegu. Też nie jest duży, ale jest piękny. Piękny golec. No i wypuszczamy. No dobra, karpik już jest blisko. W miarę. Pokazałbyś się. O Jezu, ty! Ciągnie mi wędkę drugą. Co ja mam zrobić teraz? Nie no, to jest dramat, chłopie. Dobra, mam znowu branie na dwie wędki. Teraz ciągnę drugą wędkę. I znowu jest chaos, chaos. <laughs> Dobra, tutaj mam wolny bieg. Tu jest wolny bieg, dobra. A tutaj ciągniemy drugą rybę. Ta wzięła na bombkę. Jest w miarę blisko. Ale też piękny karpiu. Dobra, może najpierw tego właśnie nam się uda pierwszego wyjąć. Co? No i to jest właśnie to. To jest totalny chaos łowiąc na dwie wędki. Tego bydlaka mam na bombkę. Oj, chodź tu, chodź tu, już jest prawie przy samym brzegu. Nie do wiary, kurwa. Najgorsze jest to, że ten mi, wiesz, ucieka z tego.
Krzysiek, wyciągaj tego swojego i pomożesz mi. Zostawić go i ciągnąć mi tego. Dobra, tego mam. Tego mam. Wolny bieg. Wypuszczam.
Czemu nie robi zdjęcia?
Dajże spokój. Dobra, gdzie masz tego drugiego? Dobra, dzięki Bogu, że jest ze mną Krzysiek, bo mi pomoże wyciągnąć drugą rybę. <laughs> Wow.
One się kurwa ruszyły teraz. Ten mniejszy.
Ten jest mniejszy, no. A tamten był ładny. Powoli, powoli, powoli. Dobra. Popuść trochę żyłki.
Zrobisz mu zdjęcie z tamtym?
Tak. Oj, to będzie chyba najdłuższy film. Taki, ale też golec. Wow, dobra, szybko wypuszczam i zrobię zdjęcie Krzysiowi z jego karpiem.
Pięknie.
Dobra, śmigaj. Wow. Oj, panie, pokaż pan tego swojego. O Boże, jakie bydle. Fajne, fajne. Dobra, jest kolejna ryba u mnie, a tam Krzysiek się morduje z jakąś dużą rybą na bombkę. A ja mam branie na metodę. Znaczy miałem branie, teraz holuję. Uuu. Idzie i to ostro.
Siedzi karpik. Dobra, jak on idzie zupełnie w lewo, to my się musimy tam przenieść z podbierakiem od razu. Nie tak jak pan Krzysiek, tylko my już idziemy od razu. <coughs>
On wie, że chujowej tancerce to szczelina w parkiecie przeszkadza.
Tak jest.
To jest udokumentowane naukowo.
Ale poszedł w lewo, zupełnie tam, pod tam, wiesz, pod ten brzeg, ale zupełnie, zupełnie w lewo. Jest fajna rybka, jest. Jest fajna i nieduża w sumie, ale sportowa. No i ryba już prawie w podbieraku. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. I hop, jest karpik. No, taki sympatyczny golec, zobaczcie. Jak na mój gust, koło 3 kg. Piękna rybka. Wypuszczamy. Patrzcie tam, Krzysiek podbiera swojego. No, podbieraj go, podbieraj go. A ja tu ciągnę swojego.
Jest moc.
Jest moc, mówisz? O kurde. Ale ja już ci teraz, Krzysiu, zdjęcia nie zrobię, przykro mi.
To musi poczekać podbierak.
<laughs> Nie, bo ja teraz ciągnę swojego takiego maluszka, no.
Nie, mały czy faktycznie?
No widziałeś, no wędka mi leciała do wody. Stałem koło Krzyśka, przyglądałem się, jak ciągnie rybę, a tu nagle moja wędka chlup i prawie wylądowała w wodzie.
Ładny czy mały?
Ten?
Twój.
No taki średniaczek, myślę 3 kilo. Ty, ale może byś mi oddał mój podbierak, nie?
Idź z tą siatką na motyle stąd, chłopie. Chociaż nie, na tego to może się będzie nadawała. I to jeszcze jest taki płytki.
To jest wyczynóweczka.
Dramat, chłopie, dramat, no. Malizna, ale sportowa malizna. No gdzie on jest?
Taka czysta woda, że go nie widzę.
No właśnie. Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Już ci go naprowadzam. Już. Oj, gdzie tam poszedł? Gdzie? Maleńka rybka, ale jakże żwawa. Czekaj, czekaj, panie Krzysiek, czekaj, czekaj. Już ci go naprowadzam, już. Dobra, rybka leci do wody. Z tego krzyśkowego pseudo-podbieraka. Poszła. Karpik wyczepiony, szybciutko i wypuszczamy. Poszedł. Dobra, zostawiam swoje wędki, idę do Krzyśka pomóc mu z podbierakiem, bo jego podbierak jest trochę kulawy, że tak powiem. Bo Krzysiu coś ciągnie. Oj, oj, oj. Czekaj no. O, fajnie, fajnie to wygląda, powiem ci. Grube, grube. Nie, nie grube. No co to będzie? Karpiu, nie?
Chyba tak. Ale woda z 30 cm spadnie w dół, jak wyciągnę.
Tak jest.
Wir się pokazał. Piękny hold, wybitnie.
Czyli karp. No jest karpik.
Ale ładny. Binger zrobi robotę, kolego.
Dawaj go tu. No, także masz karpia w podbieraku i reszta to twoja robota.
Bóg ci zapłać, dobra człowiek.
I jedzie kolejna rybka i kolejny karp.
Bingerse?
Nie, na skunksa teraz. O, odpuścił. A, wow. Byłem przed chwilą u Krzyśka, patrzę, a tu mi wędkę porywa. No. I tak to jest właśnie na tej Kazimierzy Wielkiej. Nigdy nie wiadomo, kiedy uderzy karpiu.
Ciągniesz?
No patrz, no. Chwila, moment i już mnie i wędkę do wody wciągało.
Myślałem, że spadł.
I proszę o mój podbierak szybciutko.
Już.
Kurwa.
O, jest kolejne branie i kolejna ryba na wędce. Ale ładnie uderzyła, bardzo fajnie wygięła kij. I ciągniemy. Zaraz zobaczymy, co to jest. No i zobaczcie. Kolejny fajny sportowy karpik. Też koło 3 kg. No i ląduje do wody. Ty, wyłaź z tego podbieraka. Halo. No. Poszedł i jedzie. No i mamy kolejną rybkę. Też karp, taki mniej więcej koło 3 kg. Sportowy. Fajnie tu biorą te ryby. Jak ktoś chce się dobrze nałowić, to serdecznie zapraszam.
Nie wolno łowić?
Co?
Tam.
Wolno.
Co?
Wolno.
No nie ma stanowisk.
Zgrabnie i szybko wypięty i chlub do wody. Dobra, uciekaj pan. Poszedł. I jest kolejna rybka. Kolejny karpik do kolekcji dzisiaj. Też golec. Tu są chyba same golce. No i taki kolejny karpio. No i tak jak mówiłem, koło 3 kg. Fajny. Wypuszczam. No i jest kolejna rybka, ale tym razem mała. Wygląda na karpika, ale takiego malutkiego. I co to jest? A jest karaś! Halo, panie karaś, do siatki. Taki karasiu. Sam się wypiął. Wypuszczamy. Hop. I jest branie na bombkę. No, to, co się działo przed chwilą, to wam tak szybciutko skomentuję. Miałem zarzucone dwie wędki. Krzysiek powiedział, chodź do mnie na kubek kawy. No i idę. I nagle tylko słyszę jakiś dziwny odgłos z tyłu, patrzę, a moja wędka po prostu odpływa. Dokładnie ta, na którą teraz łowię. Ona już była tak mniej więcej w połowie wody.
I sobie myślę, no koniec, trzeba będzie wchodzić i ją łowić, no trzeba będzie szukać. Ale patrzę, wędka wypłynęła i dalej sobie powolutku płynie i sobie myślę, no pewnie jakiś karp tam wisi. Na drugą, którą ściągnąłem, założyłem ciężarek, oliwkę 25-gramową i sobie myślę, jeden, drugi rzut, może mi się uda ją zahaczyć. I wyobraźcie sobie, że za pierwszym rzutem, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale oliwka wpadła w kabłąk tego kołowrotka. Dokładnie. Wpadła w kabłąk. I dzięki temu ją wyciągnąłem. Akcja jakich mało, naprawdę. A teraz idzie chyba karp. I to ładny. Krzysiu, knaga. Knaga. Ładny jest. Ło, widziałeś to? Jezus, patrz.
On tu do mnie płyną, tylko żeś go przechwycił.
Ło, chłopaku. Chodź tu, pomożesz mi.
Zaraz, kurwa, czekaj.
Teraz to mi proszę fotę zrobić. Ech, chodź tu. Rybki chwilowo przestały brać. Chociaż może nie przestały tak zupełnie, ale rzadziej. Więc czas na amciu. Kiełbaska z grilla. No to przerwa. Krzysiek, Krzysiek, halo, nie w moje wędki, bardzo cię proszę, bo tu są moje wędki, no. Zabieraj go dołem jakoś. Halo.
Czekaj, wejdę do wody, go poproszę.
No właśnie. Dobra, wyciągaj go, wyciągaj go.
Jesiotr.
Jesiot, ale jajo. A mówiłem ci, że możesz złowić. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. <laughs> Dawaj go, drania, tutaj. Tu go, tu go, tu go, tu go.
Dawaj go, dawaj go, kurde.
No i jest. Do mojego podbieraka wszystko się mieści. <laughs> Czekaj, trzeba zdjęcie zrobić jakieś, nie? Czy nie?
Zdjęcie zrobię tylko.
Kolejna rybka. Chyba karp. Jest kolejna rybka. I prawdopodobnie kolejny karp.
To masz, proszę zjeść kiełbasę, bo ci z czasem wytrze.
Cicho, bo ciągnę rybę.
Nie jest to duży karp, ale taki fajny, sportowy. Myślę tak 2,5-3 kilo. No i pokazał się. Pora na podbierak. No i hyc do podbieraka.
Tam jest sport. Jest wie.
Jakby nie mówić, idzie kolejna rybka. Kolejny karp zapewne i to też taki sportowy, między 2,5 a 3,5 kilo.
Co jest?
No i taki karpisku. O, fajny, nie? Ale też golec. O, spokojnie, spokojnie, spokojnie karpisku, już cię wypuszczam, już. Już idziemy do wody, chodź. Widzę, że jesteś zdenerwowana rybka. No to pryskaj tam. Wyszedłeś już? Nie, jeszcze nie. Dobra. Teraz już wyszedł. Stryk. Ja już tych swoich karpi dzisiaj nie liczę, ale jest kolejny. I tak jak mówiłem, taki gdzieś w granicach 3 kg, może 3,5. Już jest przy samym brzegu, więc podbierak i spróbujemy go zaraz wydobyć. Chodź, chodź kolego, chodź. Gdzie ty jesteś? Woda jest mętna i bardzo słabo je widać. One są widoczne dopiero pod samą powierzchnią. A nie jest mały. Jeszcze zaszło słonko i już w ogóle nic nie widać. Teraz poszedł do samego brzegu.
No i karpik ląduje w podbieraku. O, lustrzeń! Lustrzeń! Królewski się trafił, o jaki ładny. Piękne masz te łuseczki, panie kolego. Pokaż mordkę. I piękny, zdrowy karp. Śliczny. Wyczepiamy. Bydle, bydle, następne. I kurde, poszło mi w drugą wędkę, Krzysiek. Ło, mieści się w podbieraku?
Ledwo.
Ledwo, dawać go. No dobrze, to słuchajcie, czas kończyć powolutku i ja kończę dzisiejszy dzień. Nie wiem jakim wynikiem, ale było tych karpi naście na pewno, było sporo karasi, było bardzo dużo leszczy, ale niedużych. Natomiast Krzysiek, jak policzył, 20 karpi, przed chwileczką złowił 20. No ja miałem dzisiaj piękną knagę, widzieliście ją na zdjęciu. Filmu nie nakręciłem, bo były za duże emocje. Wszystko Kazimierza, dziękuję pięknie, do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!